Wrocławskie uczelnie łączą siły i wspólnie będą organizować tegoroczne juwenalia. Na studentów czekają 2 dni koncertów i innych atrakcji. Samorządy studenckie nie chcą na razie zdradzać zbyt wiele, ale już wiadomo, że na pewno wystąpi Young Leosia. Tegoroczne juwenalia pod hasłem Wrocław razem odbędą się 22 i 23 maja na terenie stadionu Tarczyński Arena. Będą organizowane wspólnie przez wrocławskie uczelnie.
Dążyliśmy od kilku lat do tego, żeby robić coś wspólnie. I rzeczywiście w zeszłym roku udało nam się to zrobić troszeczkę na mniejszą skalę, aczkolwiek Wrocław Razem już wtedy zaistniał. Więc z perspektywy studentów zmienia się tylko to, że student przychodzi na jedne duże juwenalia, ewentualnie imprezy towarzyszące.
Warto podkreślić, że jest to święto akademickiego Wrocławia. Mamy przecież ponad 100 tysięcy studentów w naszym mieście. Rozpoczniemy pochodem z placu Grunwaldzkiego. Pochód zakończy się pod ratuszem i pan prezydent Wrocławia wręczy symboliczne klucze studentom.
Na pewno będzie to Young Leosia. Mamy także już dopiętych następnych artystów, ale na razie zachowamy ich w tajemnicy, żeby budować to napięcie przed samą imprezą. Tutaj możemy powiedzieć, że na pewno zagra 8 dużych artystów.
Udział w juwenaliach będzie biletowany, ale jak podkreślają samorządy, ceny mają być właśnie na studencką kieszeń i zaczynać się od 50 zł.
Więc myślę, że do maja każdy student będzie mógł sobie na to spokojnie pozwolić.
Biletowanie juwenaliów jest zupełnie normalną rzeczą w całej Polsce, ponieważ sama forma juwenaliów zmieniła się na przestrzeni ostatnich lat i dzisiaj tak naprawdę już juwenalia idą w stronę bardzo mocnego festiwalu koncertowego.
Wspólne juwenalia mają także integrować środowisko akademickie Wrocławia.
Tę współpracę między uczelniami, jakąś taką przyjaźń, poczucie przynależności studentów do akademickiego Wrocławia, a nie tylko do swojej uczelni, kultywować czy pielęgnować. To jest ogromna wartość tego, że studenci rozwijają się, przyjaźnią się w bardzo szerokim, takim spektrum tematycznym. A z drugiej strony to jest też pewna demonstracja na zewnątrz. Wrocław jest jednym z trzech największych ośrodków akademickich. Jak się popatrzy na liczbę studentów, liczbę profesorów, liczbę różnych instytutów badawczych, to pewnie nawet nie każdy wie, bo to tak nie jest reklamowane, że nam jest dużo bliżej do Krakowa niż by się wydawało. Jesteśmy jedną z trzech silnych ośrodków akademickich.
Echo24, Oliwia Stasiak.